No witam Was w kolejnej mojej audycji, moi drodzy przegrywi życiowi. Mamy godzinę drugą pięć. Ja nie śpię i tak myślę sobie, co Wam dzisiaj powiedzieć. I pomyślałem, że porozmawiam z Wami o pewnej istotnej kwestii. Zresztą jak każdej na tym kanale. Słuchajcie. Mamią nas od najmłodszych lat, odkąd się tylko urodzimy. Mamią nas wszyscy. Otumaniają chorą propagandą rodzice, nauczyciele, starsze rodzeństwo, księża, starsi znajomi, telewizja i Bóg wie kto jeszcze. Mamią nas, mówiąc o tym, jak wielką wartość stanowi człowiek. Jak bardzo należy go szanować, drugiego człowieka, jaki to on jest ważny w naszym życiu, jacy to inni ludzie są ważni, jacy są wartościowi, jakby stanowił dla nas jakąś wielką wartość. Lecz później dorastamy i nie do końca nam się wydaje, że drugi człowiek stanowi dla nas jakąś wielką wartość. Nie do końca. Otworzymy sobie oczy, wyjdziemy na świat, dorośniemy, wyjdziemy z domu i mamy problemy. Mamy pewien dysonans poznawczy. Tutaj nam tak mówiono, jaki to drugi człowiek jest wartościowy, jaki to trzeba mieć dla niego szacunek, a tutaj od drugiego człowieka otrzymujemy ciosy. Czy fizyczne, czy psychiczne, czy werbalne. Otrzymujemy ciosy. Nie wiemy, co się dzieje. Dlaczego tak jest? Gdzie tkwi problem? Przecież wszystko miało być pięknie na świecie. Inni ludzie mieli być w porządku. Ale tak nie jest.
Dlaczego tak się dzieje? Pewnie zapytacie, tak? Odpowiedź na to jest jedna. Należy zrozumieć wartość ludzką z perspektywy drugiego człowieka. Czym jest tutaj na tym świecie faktycznie jeden człowiek dla drugiego? Czym on jest? Pomocą? Nie wydaje mi się. Kompanem życia? Też mi się raczej nie wydaje. Więc czym? Powiem wam czym. Jest tylko jedną rzeczą człowiek dla drugiego człowieka. Wbrew wszystkim lewackim określeniom, próbującym zafałszować prawdziwy odbiór tego świata. Człowiek jest dla drugiego człowieka tylko konkurencją, niczym więcej. Konkurencją. Rozumiecie? Człowiek dla drugiego człowieka jest tylko i wyłącznie konkurencją. Konkuruje w nim we wszystkim. Zabiera mu wszystko, co się da, co może. Zabiera mu powietrze do oddychania. No, wiadomo, niewiele tego powietrza mu zabierze, nie? Ale zawsze jest mniej dla drugiego. Zabiera mu jakąś przestrzeń życiową. Jeżeli jest mężczyzną, zabiera mu kobiety, czy jedną kobietę. Zabiera mu miejsce pracy. Zabiera mu wszystko. Gdyby tego człowieka nie było, który mu to zabiera, ten drugi miałby łatwiej. Widzicie, jakie to jest przykre? Jaka to jest przykra prawda o tym świecie, o której nikt nie mówi. Nikt! Może to dobrze, że nikt nie mówi, trudno powiedzieć. Może to jest taka tak zwana tajemnica Poliszynela. Wszyscy o tym wiedzą, ale nikt o tym nie mówi. Trudno powiedzieć. Wiecie, ja sam nie chciałbym, żeby tak było. Ja sam nie chciałbym. Chciałbym, żeby wszyscy żyli w zgodzie. Żeby to tak nie było, żeby każdy miał swoje, nikt nikomu nie zazdrościł. Wszyscy żyli w zgodzie, bez wojen, bez zabijania, bez aktów agresji.
Ale to się tak nie da. Wiecie dlaczego? Bo jesteśmy konkurencją dla siebie na tym świecie. Bo każdy żywy organizm na tym świecie jest dla drugiego żywego organizmu konkurencją. Począwszy od bakterii i wirusów. Bakterii, bo wirusy to tam nie wiem, czy to jest w ogóle nawet żywe. Począwszy od bakterii po człowieka. Każdy organizm jest na tym świecie dla siebie konkurencją. Bo takie są prawa natury. To ona ustala zasady na tym świecie. Kodeks karny to jest tylko takie, żeby aby, takie jakieś podstawowe zasadki ustalić, czy kodeks prawny, a natura ustala te najgłówniejsze zasady. Ustala, ty jesteś żywym organizmem. Wszystkie wokół ciebie organizmy są twoją konkurencją. Wszystkie będą starały cię się zabić, a ty masz ich wszystkich zabijać, żeby się obronić. Spójrzmy na przykład do świata natury, do świata na przykład owadów. Spójrzmy na przykład na taką łąkę. Chodzą sobie tam robaczki małe. Z naszej perspektywy wyglądają pięknie, jakieś czerwone żuczki z jakimiś czarnymi, tymi czarnymi jakimiś kropeczkami na grzbiecie, no nie? Jakieś tam zielone polne koniki. Ale z ich perspektywy to już nie wygląda tak pięknie. Każdy z tych robaków ma jakiś narząd, który mu służy do tego, by zabić inną ofiarę, innego osobnika. By zabić. Czy to jakiś kolec, czy to jakiś jad, czy to jakieś pazury, czy to jakieś szczęki, czy Bóg wie co jeszcze. Każdy jest uzbrojony. Każdy. Po to, by zabić. Zabić swoją konkurencję. By samemu sobie poprawić życie. I tak samo jest wśród ludzi, rozumiecie? Tak samo było jeszcze na przestrzeni setek tysięcy lat, czy nawet milionów ewolucji człowieka. Tak samo jeszcze do niedawna, do kilku tysięcy lat temu było wśród ludzi. Dopiero kilka tysięcy lat temu ludzie zaczęli jakieś tam prawa stosować, tak, jakieś normy społeczne. Nasz umysł tkwi jeszcze w czasach 100 tysięcy lat temu. My mamy to wszystko zakodowane w głowie, żeby zabijać, żeby eksterminować całą konkurencję wokół siebie. I dobrze tu nigdy nie będzie na tym świecie, a przynajmniej nie przez najbliższe 100 tysięcy lat. Człowiek jest dla człowieka konkurencją. Pamiętajcie o tym. Żyjcie w zgodzie z ludźmi, Nigdy nie zaczepiajcie ludzi tak, nie róbcie im nic złego, jeśli wam nic złego nie zrobili. Ale pamiętajcie o tej jednej głównej prawdzie tego świata. Człowiek dla drugiego człowieka na tym świecie jest tylko i wyłącznie konkurencją. Dzięki, przegrywy, za wysłuchanie mojej audycji. Do następnego. Cześć.